Także na początku chciałam Pana zapytać, czy uważa Pan, że obydwie te metody leczenia należy ze sobą łączyć w tym samym czasie?
Ja powiem tak, jeżeli wymaga tego stan pacjenta, jeżeli pacjent przychodzi na psychoterapię i ja jako psychoterapeuta mam takie wskazanie, czy z wywiadu widzę, że powinien być zdiagnozowany, czy zbadany przez lekarza psychiatrę, to jak najbardziej zachęcam do takiej konsultacji i jeżeli zalecenie lekarza psychiatry jest takie, żeby włączyć farmakoterapię do psychoterapii, to jak najbardziej uważam, że to jest wskazane. Nie tylko ja uważam, jest szereg badań, które potwierdzają, że łączenie psychoterapii i farmakoterapii po pierwsze przynosi dobre efekty i po drugie w żaden sposób się nie wyklucza, wręcz się uzupełnia.
Mhm. A czy przyjmowanie leków może utrudniać prowadzenie psychoterapii?
Nie mam w swoim doświadczeniu pracy z ludźmi takich sytuacji, gdzie to by utrudniało. Czasami jest tak, że branie leków powoduje poprawę stanu pacjenta, czyli leki działają trochę objawowo na to, co się dzieje, natomiast w psychoterapii szukamy, zastanawiamy się, co jest źródłem trudności, które powstają. Prawda? W terapii poznawczo-behawioralnej wiemy, czy bazujemy na tym, że źródłem trudności jest sposób myślenia, który powoduje przeżywanie czy emocje, które często są nieprzyjemne i później pacjent coś z tymi emocjami zaczyna robić, czyli na przykład unikać ich. Tak? I w psychoterapii szukamy przyczyn, co się takiego w myśleniu dzieje, co jest w doświadczeniach takiego, co powoduje takie, a nie inne strategie, które prowadzą do kłopotów życiowych.
Mhm.
Więc jedyna tutaj jest, powiedzmy sobie, jest trochę takie ryzyko, że jak pacjentowi się trochę poprawi po lekach, to on mówi, że ja już nie potrzebuję psychoterapii, bo już mi jest lepiej. Ale jeżeli my to omówimy i będzie wiadomo, że taki efekt jest po pobraniu leków, że to dobrze, że się polepszyło, ponieważ jeżeli się polepszyło, to nam się też lepiej pracuje. Pacjent ma lepszą koncentrację, lepiej zapamiętuje, ma lepszy nastrój, więc to jest, można powiedzieć, klimat, który sprzyja pracy terapeutycznej, a nie go utrudnia. I jeżeli pojawi się chęć na przykład na tym etapie rezygnacji czy zawieszenia psychoterapii, no to oczywiście, że to możemy omówić i czasami to zawieszenie psychoterapii też ma sens, bo wtedy, jeżeli się coś znowu zadzieje takiego trudnego dla pacjenta, no to pacjent może wrócić i wtedy widzi, że sama farmakoterapia nie pomaga. Natomiast jako takich przeciwwskazań, czy nie utrudnia branie leków w żaden sposób, nie utrudnia pracę terapeutyczną. Ja bardzo chętnie wspieram się opinią moich kolegów, koleżanek, psychiatrów, którzy obejmują opieką taką farmakologiczną pacjenta i wtedy możemy na to spojrzeć w ten sposób, że pacjent jest objęty szerszą opieką niż tylko psychoterapia. To oczywiście jest omawiane z pacjentem, taka współpraca, więc uważam, że poszerza się tutaj krąg osób, które z tą trudnością pomagają pacjentowi się uporać. I to moim zdaniem jest bardzo ważne i ja zawsze zachęcam, że jeżeli pojawiają się jakieś wątpliwości, czy pojawiają się jakieś stereotypy dotyczące brania leków, że o tym rozmawiamy. I warto też o tych wątpliwościach mówić, zarówno na psychoterapii, jak i już podczas spotkania z lekarzem psychiatrą. Często się pojawiają takie stereotypy dotyczące tego, że leki uzależniają, że trudno będzie je później odstawić, że to już jest na całe życie, że mają swoje jakieś skutki uboczne, które trudno będzie zaakceptować. I tutaj warto o tym rozmawiać, warto te swoje wątpliwości wyrażać. I moje doświadczenia też są takie, że jeżeli się o tym porozmawia, ja też często zachęcam, jeżeli rekomenduję kontakt z lekarzem psychiatrą, żeby też sobie pozwolić na tą wizytę, tak, bez założenia, czy muszę te leki brać, czy nie muszę. Bo lekarz też zaleca, a nie zmusza kogoś do brania. Tak samo w psychoterapii. Ja uważam, że to są wykorzystanie pewnych środków, które pomagają człowiekowi, które są zbadane, które są bezpieczne. Też wynika to też z badań nad lekami, więc uważam, że warto tutaj w to zainwestować. Mam taką swoją metaforę, w której jadąc rowerem bez powietrza da się jechać nim, prawda? Ale jest bardzo trudno. I teraz być może leki to jest trochę napompowanie tych opon, ale same leki nie spowodują, że gdzieś dojadę. Tylko będzie mi może trochę lżej.
Mhm. Rozwijając ten temat, czy uważa Pan, że stosując same leki bez psychoterapii może to stanowić pewnego rodzaju ucieczkę od przeżywania emocji, od lęku i innych negatywnych stanów?
Samo stosowanie leków, farmakoterapia, moim zdaniem nie jest strategią unikową, jest jest stosowaniem środków farmaceutycznych po to, żeby poprawić swoje funkcjonowanie. I dalej w związku z tym można przy lepszym komforcie można coś dalej z tym robić, czyli można, nie wiem, pójść na psychoterapię, można w jakiś sposób no właśnie zacząć się zmieniać, zacząć szukać przyczyny tego, skąd się bierze, że tak silnie przeżywam lęk. Natomiast nie uważam, że leki stanowią strategii unikowej. Strategię unikową w przypadku chociażby lęku, no to są bardziej środki psychoaktywne. No tylko, że środków psychoaktywnych nie przepisuje lekarz. Lekarz przepisuje leki, które mają poprawić działają objawowo, czyli mają poprawić trochę ten stan po to, żeby dalej coś można z tym było zrobić. Więc tutaj często, przynajmniej z tymi lekarzami, z którymi ja współpracuję, czy tu w naszym centrum, często właśnie pracujemy w ten sposób, że jeżeli ktoś przychodzi tylko do lekarza po leki, to często lekarz rekomenduje czy zachęca do psychoterapii, trochę mówiąc o tym, jak to działa i zachęcając, bo ktoś mówi, no mi się polepszyło, no to tym lepiej, jak się polepszyło, to tym lepiej przyjść na psychoterapię, bo jeżeli ktoś jest w bardzo silnym lęku, gdzie nie potrafi niemalże z domu wyjść, to pewnie trudno będzie przyjść do obcego człowieka i rozmawiać o swoich trudnościach. Więc uważam, że tutaj, że farmakoterapia i psychoterapia, chociażby jeżeli mówimy o szerokim spektrum zaburzeń lękowych czy depresyjnych, jak najbardziej idzie ze sobą w parze i zachęcam, żeby też może poczytać trochę o tym, czy żeby o tym porozmawiać na sesji i żeby po prostu się tego nie bać. A jak się boimy, to żeby też mówić, że się boimy i ten lęk oswajać.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.